Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć. Poniedziałek czternastego tygodnia okresu zwykłego. Dzisiaj również w liturgii wspominamy świętego Jana z Dukli, franciszkanina żyjącego w piętnastym wieku. Oto jest kolejny odcinek S O S, Słowo o Słowie, na który Ciebie bardzo serdecznie oczywiście zapraszam. Rozpoczynamy dzisiaj w pierwszym czytaniu lekturę Księgi proroka Ozeasza. Proroka, którego księga oparta jest na takim orędziu Pana Boga, który odpowiada na niewierność człowieka, niewierność narodu wybranego miłością. I o tym już dzisiaj słyszymy już od pierwszych słów, że Pan Bóg chce nasze serca zdobywać miłością, że zaprasza nas na pustynię, że na tej pustyni chce nas wabić, że chce nas pociągać, dotykać naszych serc, że dla Pana Boga jesteśmy jak oblubienica. I tak, owszem, oczywiście te obrazy mogą być takie bardzo kobiece, dla nas mężczyzn może trudno zrozumiałe, może trudne nawet do wyrażenia, ale to, co bardzo niesamowicie mnie ujmuje, jakoś na nowo w tym roku chcę w to jeszcze wchodzić, zapraszać Pana Boga do swojego serca, zapraszać też siebie, żebym umiał to przyjmować, żebym umiał też to rzeczywiście wierzyć, że Pan Bóg to, czego tak naprawdę pragnie ode mnie i to, co rzeczywiście chce, żebym mu dał, to swoje serce. Że to, co jest najcenniejsze, to jest moje serce, to serce, które ciągle, przypomnienie oczywiście, to nie chodzi o ten mięsień sąco tłoczący, ale chodzi o ten ośrodek mojego życia, sumienia, o którym powie i Kościół, i potem też przypomniał Jan Paweł drugi, że to jest sanktuarium, takie najpiękniejsze, najświętsze miejsce, w którym Pan Bóg ze mną się spotyka. I to czytanie o Ozeasza dzisiejsze i te słowa Pana Boga kierowane przez tego proroka są właśnie takim słowem, że Bóg chce na nowo zamieszkać w moim sercu, że Bóg na nowo wybiera moje serce, że Bóg chce zdobyć moje serce tak, jak zdobywa je ktoś, kto się szalenie zakochał w drugiej osobie. Jakoś też dla mnie, redemptorysty, to zdanie ciągle mi się przypomina, które wypowiedział kiedyś nasz założyciel, święty Alfons, że Bóg oszalał z miłości do człowieka. Że Bóg, kiedy patrzy na mnie, kiedy patrzy na ciebie, to szaleje z miłości do ciebie, do każdego z nas. Bóg przychodzi dzisiaj z taką troską, życzliwością, delikatnością. Myślę też o tym, kiedy słucham dzisiejszej Ewangelii i szczególnie też tego uzdrowienia tej młodej dziewczyny. Słyszeliśmy to przed ponad tydzień temu w niedzielę. Tej dziewczynki dwunastoletniej, która umarła, która, ale która, o której prosi uzdrowienie, wskrzeszenie jej ojciec, jak bardzo wierzy, idzie do Jezusa. Jezus, kiedy przychodzi do tej dziewczynki, to ją ujmuje za rękę, bierze ją za rękę.
Tak jak narzeczony, tak jak zakochany, tak jakby chciał ucałować tą rękę, oświadczając się jej. I ta kobieta, która też od dwunastu lat cierpi na upływ krwi, do której mówi: ufaj, córko, ufaj. To chyba Ezechiel albo Jeremiasz, kiedy ten prorok mówi, jakby wyrażając słowa Pana Boga, że Bóg bierze nas na kolana, przyciąga nas do siebie. Chciałbym Cię zaprosić dzisiaj, bo Pan Bóg też mówi, zapraszam Cię na pustynię, nie? Czy na takie miejsce wyłączności, gdzie chciałbym pobyć tylko z Tobą. Żeby może dzisiaj, żebyś znalazł czas na taką pustynię, która z jednej strony może jest miejscem niebezpiecznym, czymś groźnym, ale dzisiaj Pan Bóg mówi na taką pustynię, w której chcę pobyć z Tobą, na takiej randce, na takim pobyciu przez chwilę. Wiadomo, każdy z nas ma różne obowiązki. Może masz wakacje, masz więcej, może masz pracę, więc masz tego czasu może mniej. Niech to będzie nawet kilka minut. Może to będzie jakiś spacer, może to będzie zamknięcie się w pokoju. Tak pobyć na chwilę tylko z Panem Bogiem. I tak przyjmij to Jego zaproszenie, te Jego oświadczyny, te Jego zaręczyny, te Jego wyznanie miłości do ciebie. Mnie to kiedyś uratowało, że Pan Bóg patrzy na mnie, patrzy na moje życie, patrzy na moje grzechy, patrzy na to, z czym ja się może częstokroć brzydzę, czego mam czasem dosyć, z czym sobie nie radzę, ale też na tą całą historię też dobra, bo to nie jest tylko tak, że jestem tylko grzesznikiem. I Pan Bóg widzi to, to całe spektrum, tą całą panoramę, tego, ten cały koloryt tego wszystkiego i mówi: kocham Cię takim, takiego chcę Cię kochać. Dzisiaj Bóg do tego zaprasza, do takiego chrześcijaństwa. I to nie są tylko abstrakcyjne hasła, bo miłość to nie jest abstrakcja. Miłość to jest życie. Miłość to są konkretne czyny. Miłość to jest konkretne doświadczenie życia. Bóg cię zaprasza, Bóg każdego z nas zaprasza do takiego bardzo konkretnego życia. Nie tylko do ochy, achy, uuu, jestem kochany. Nie tylko do zaśpiewania piosenki Bóg kocha mnie takiego, jakim jestem, ale przyjęcia tego, że Bóg mnie przyjmuje z całym bagażem mojego życia, po to, żebym ja też mógł Go przyjąć takim, jakim On jest. Przyjąć Boga, który mnie tak absolutnie bezwarunkowo kocha i, i chce mnie po prostu kochać. Chrześcijaństwo to jest to doświadczenie, że ja już nie muszę składać ofiar, ja nie muszę przebłagać, ja nie muszę zasługiwać na tą miłość. Bóg mnie dzisiaj, Bóg ciebie bierze za rękę. Niech ta miłość ratuje twoje życie. Niech ta miłość wskrzesza ciebie z upadku, z grzechu, z śmierci.
w której może leżysz, w której może gnijesz, to Jezus mówi: ufaj. Jezus bierze cię za rękę. Doświadcz tego dzisiaj. Chcesz tego? Chcesz takich, takiego chrześcijaństwa? Chcesz takiej relacji z Panem Bogiem? Innej relacji nie ma. U Pana Boga nie ma relacji pańszczyźnianej, niewolniczej, lękowej. Jest tylko relacja, która wynika z zaufania. A zaufanie jest pomiędzy ludźmi, którzy doświadczają od siebie ogromu miłości. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Cześć. Do zobaczenia jutro.